Ponad pięćset tysięcy posiadaczy smartfonów Huawei pobrało z AppGallery aplikacje zainfekowane wirusem Joker, który aktywował płatne subskrypcje S M S, czyli takie S M S-y premium, za które trzeba płacić wiele razy w określonych odstępach czasu, zamiast jednorazowo przy wysłaniu S M S-a. Zagrożenie zostało odkryte przez twórców antywirusa doktor Web. Znaleźli oni w AppGallery dziesięć zwyczajnie wyglądających aplikacji, nie budzących żadnych podejrzeń, które to miały możliwość łączenia się z serwerem cyberprzestępców, a ten serwer służył do zdalnego wydawania poleceń wirusowi Joker i uzupełniania go o dodatkowe komponenty. Jeśli AppGallery testuje aplikacje w poszukiwaniu wirusów, tak jak Play Protect w Google Play, to aplikacje, o których mowa w tym odcinku, mogły bez problemu przejść takie testy, bo ten właściwy wirus był instalowany dopiero później, po połączeniu się z serwerem Command and Control. Zainfekowane aplikacje miały swoją pełną funkcjonalność, tak jak obiecywano, przez co użytkownicy nie podejrzewali, że kryje się w nich Joker. Aby nikt nie zauważył dziwnej aktywności na swoim smartfonie, aplikacje pytały o przydzielenie im dostępu do powiadomień. Gdy go dostały, mogły odczytywać kody potwierdzające z S M S-ów zwrotnych, po czym od razu usuwały powiadomienia. Według badaczy z doktor Web aplikacje miały możliwość aktywowania maksymalnie pięciu płatnych subskrypcji S M S na jednym smartfonie, lecz cyberprzestępcy mogli w każdej chwili zwiększyć limit, gdyby stali się bardziej zachłanni. Zapewne wystarczyło w tym celu wysłać odpowiednie polecenie z serwera Command and Control. Na liście zainfekowanych aplikacji znalazły się klawiatura, aparat z dodatkowymi efektami, launcher, komunikator internetowy, naklejki do wysyłania na czacie, kolorowanki i prosta gra mobilna. Większość z nich pochodziło od jednego dewelopera o nazwie Shaanxi Kuai Lai Pai Network Technology, ale były też dwie od innych twórców. Aplikacje zostały pobrane w sumie pięćset trzydzieści osiem tysięcy razy. Eksperci z doktor Web poinformowali Huawei o zagrożeniu i aplikacje zostały już usunięte z AppGallery. Nowe smartfony nie zostaną już zainfekowane, ale kto pobrał aplikację wcześniej, musi usunąć je samemu. Tutaj widać listę aplikacji z wirusem Joker. Wątpię, żebyś miał którąś z nich. Ale to niestety nie jest pełna lista. Bardzo podobne moduły, jak te pobierane przez wirus Joker, odkryto w aplikacjach do pobrania w Google Play. Prawdopodobnie są to inne wersje Jokera, które również mogą robić to samo, czyli wysyłać płatne S M S. Na szczęście pobrało je bardzo niewiele osób. To nie były jakieś rewelacyjne aplikacje. Wśród zainfekowanych Jokerem apek w Google Play był na przykład Storyteller with Cute Layout. Nie wiem, po co ktoś coś takiego pobierał, ale nie wyszedł na tym za dobrze. Zainfekował sobie smartfon i wysłał on płatne S M S-y na koszt właściciela. Jak działa Joker? Gdy malware Joker zostanie uruchomiony, pobiera z należącego do hakerów serwera plik konfiguracyjny, w którym ma listę zadań do wykonania.
Na tej liście są numery telefonów, pod które ma wysłać S M S-y, treść tych S M S-ów oraz kod JavaScript, który jest wykonywany po wysłaniu S M S-a. W JavaScript może być na przykład zaprogramowane odbieranie kodu z powiadomienia i przesłanie go na serwer hakerów, gdy jest to taka usługa S M S Premium, gdzie po wysłaniu S M S-a dostajemy w odpowiedzi jakiś kod. Historia wirusa Joker sięga roku dwa tysiące siedemnastego i od tego czasu jest ciągle znajdowany w nowych aplikacjach. Na przykład w październiku dwa tysiące dziewiętnastego Tatiana Sziszkowa, która bada zagrożenia na Androidzie w firmie Kaspersky, poinformowała o znalezieniu za jednym razem aż siedemdziesięciu aplikacji z Jokerem w Google Play. Wszystkim tym aplikacjom udało się pomyślnie przejść procedury Play Protect i były oznaczone jako bezpieczne. Na szczęście większość przypadków Jokera jest wcześniej wykrywana i usuwana. Na początku dwa tysiące dwudziestego roku Google poinformował, że od dwa tysiące siedemnastego roku usunął w sumie tysiąc siedemset aplikacji z Jokerem z Google Play. Życzę Ci, aby żadna podrabiana aplikacja nie wysłała z Twojego telefonu płatnych S M S-ów. Nie przydzielaj nigdy uprawnień do wysyłania S M S-ów aplikacjom, które tego nie potrzebują. Jeśli aplikacja aparatu z dodatkowymi filtrami na zdjęcia chce uprawnień do wysyłania S M S-ów, to wiedz, że coś jest z nią nie tak. Zostaw łapkę w górę dla zasięgu. Aktualna lista wspierających prezentuje się tak. Ty też możesz na nią dołączyć. Wystarczy najtańsza opcja Corporate Slave. Kolejny odcinek jak zwykle w piątek o szesnastej i do zobaczenia.